Kultura. Przewodnik kulturalny.
A w naszym studiu Tomasz Duszyński. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam.
Tomasz Duszyński, czyli autor licznych książek. Już można by policzyć, wyszłoby na kilkadziesiąt może nawet.
No jest ich sporo, gdzieś pewnie około 30 na pewno.
Jest ich sporo. Tomasz Duszyński albo Howard E. Gibson.
<laughs> No był taki epizodzik. <laughs> Mały, tak, odkryłeś to. Był taki pseudonim, tak, ale to fantastyka była. Pamiętam, że taką powieść napisałem zupełnie, zupełnie inną, w takim stylu amerykańskim, bardzo takich dawnych paperbacków amerykańskich z lat 80., 90. I rzeczywiście wydałem pod pseudonimem taką historię.
A tutaj na okładce tej książki, którą przyniosłeś do studia, nie ma ciebie. Jesteś oczywiście tam we wstępie, w podziękowaniach zapewne. Natomiast no, nie ma ciebie. Dlaczego?
No jak tam tytułową znajdziesz, to się znajdę gdzieś z nazwiskiem. Jestem jako, wiesz, dobry duch Zimu się może to nawet to nazywa, wiesz, całego projektu, ale tak naprawdę projekt stworzyliśmy i to wyjaśnię Państwu album Ocalić od zapomnienia, zdjęcia mieszkańców Strzelina w latach 1945-1980. Rzeczywiście dostaliśmy na to grant, wygraliśmy grant dosyć spory na kilka projektów i w tym grancie między innymi taki projekt, który już trwa ponad rok, a którego finał będzie jutro w Strzelinie, czyli premiera albumu, do którego zbieraliśmy zdjęcia mieszkańców Strzelina, po to, żeby te zdjęcia tak naprawdę i historię mieszkańców Strzelina ocalić od zapomnienia. Bo ja nie ukrywam, że wiele historii poznaliśmy. Ludzie przychodzili do nas z zdjęciami, swoimi prywatnymi albumami. Czasami się bali, że my te zdjęcia zabierzemy, a my oczywiście wykorzystujemy nowoczesne techniki, więc tylko je skanowaliśmy. Potem te zdjęcia trzeba było wszystkie ułożyć, selekcję zrobić. Razem z Jackiem Dziedzińskim, który jest historykiem ze Strzelina, stworzyliśmy ten komentarz taki historyczny, tak żeby ktoś, kto widzi zdjęcia, wiedział, czego się odnoszą i tak naprawdę też mógł trochę poczytać o tym dawnym Strzelinie, zwłaszcza tym powojennym, o którym nie do końca wiemy. No i rzeczywiście redakcją się zająłem tego wszystkiego, składaniem także, więc tak naprawdę byłem od wszystkiego, też kilka tekstów tam mniejszych, większych razem z bibliotekarkami, które też się zaangażowały bardzo mocno w ten projekt stworzyliśmy. I projekt, no to jak powiedziałem, jutro ma wielki finał. Zobaczymy, do biblioteki przyjdzie, myślę, mnóstwo osób i tych, którzy oddali zdjęcia, i tych, którzy chcą zobaczyć, jak ta książka wypadła.
Książka czarno-biała oczywiście.
No tak, mieliśmy jedno zdjęcie kolorowe, <laughs> ale już nie robiliśmy koloru tylko i wyłącznie pod to zdjęcie. No ten klimat musi pozostać. Wiesz, ja w ogóle się zastanawiałem, jak zaczęliśmy ten projekt, czy znajdziemy jakieś zdjęcia, wiesz, 45 roku, wiesz, tych początków, kiedy tutaj ci pierwsi strzeliniacy się pojawili powojenni, nie ci oczywiście, którzy już musieli opuścić ten Strzelin, bo to była wielka wymiana ludności, nie pamiętajmy o tym. I myślałem, że może lata 50., może bardziej 60., więc będzie takich dużo zdjęć. A tutaj się zastanawiałem, co odkryjemy.
No i słuchaj, jak ludzie zaczęli przynosić zdjęcia właśnie z 45, 46 roku, ich dziadków, pradziadków, którzy pojawili się tutaj w Strzelinie, otworzyli w ruinach Strzelina, w rynku kiosk taki drewniany, zbity z gazetami, z papierosami, z tym wszystkim, co można było wtedy kupić na szybko. To te zdjęcia, jak człowiek ogląda, no to po prostu nie jest w stanie uwierzyć, że coś takiego kiedyś jeszcze nie było. Nikt o tym nie pamięta. I co jeszcze ciekawe, rzeczywiście udaje nam się ocalić od zapomnienia te zdjęcia, bo z ogromną przykrością dowiadujemy się, że niektórzy mieszkańcy, którzy dali nam zdjęcia, w trakcie tej naszej pracy odeszli i to jest dla nas takie trochę przygnębiające, a znajdujemy pociechę w tym, że rzeczywiście ocaliliśmy chyba zdjęcia, które być może by zniknęły już z radaru naszego czy mieszkańców Strzelina i dali nam naprawdę niesamowite zdjęcia, czy to Straży Pożarnej, czy cukrowni, gdzie mamy pierwszych pracowników cukrowni zebranych, jest tam chyba 300-400 zdjęć, robiliśmy na pół strony po to, żeby każdy mógł odnaleźć swoich przodków, swojego dziadka, babcię, czy pradziadka, czy prababcię. Rzeczywiście ludzie, którzy już widzieli te zdjęcia, to tak odnajdują, a tego zdjęcia byśmy nie mieli. A to jest pierwsze zdjęcie z ludźmi, którzy, wiesz, z tej cukrowni, która dzisiaj jest na terenach wschodnich, a też na Ukrainie, przyjechali tutaj i tworzyli tą cukrownię strzelińską tak jakby na nowo, bo odzyskali ją przejęli ją tak naprawdę od Niemców, prawda, z tego dawnego Strehlen. No ale ktoś musiał to zrobić, kto się na tym zna. I ci wszyscy pracownicy tu się pojawili i to zdjęcie mamy. No i taka szkoda trochę, że ci ludzie odchodzą i myślę, że do wszystkich zdjęć nie dotarliśmy. Może się pojawią też, jak już ludzie dostaną ten album, pomyślą, zobaczę, co mam w domu, nie zrobiłem tego wcześniej, ale jednak chyba było warto.
Ocalić od zapomnienia. Rzeczywiście jest tutaj mnóstwo zdjęć, też są podpisy. Możemy się dowiedzieć bardzo wiele o tej historii, o mieszkańcach. Podzieliliście to, podzieliłeś to dziedzinami. Są różne lata, oczywiście powiedziałeś 45-80. Ja tu na prędce zobaczyłem, bo przed chwilą dostałem ten album, na prędce zobaczyłem dość dużo zdjęć z Teatru Strzelińskiego. Nie miałem pojęcia, że istniał i to nawet niezły ten teatr był.
I powiem ci, że wielu mieszkańców Strzelina nie miało o tym pojęcia, ale też pamiętajmy o tym, że te zdjęcia dostaliśmy od osób, które były czasami związane właśnie z tego typu działalnością. I rzeczywiście z kilkoma osobami, które w tym teatrze grały, rozmawialiśmy. Oni przekazywali nam informacje, dawali nam wszystkie materiały, jakie są. I jedyne, czego żałuję, że nie mieliśmy wystarczająco dużo miejsca, żeby opisać wszystkie te historie, bo nie bylibyśmy w stanie, musielibyśmy osobną książkę stworzyć na temat Strzelińskiego Teatru Cukrownianego lat 50., 60., 60., 70., a nawet wcześniejszych, kiedy ten zespół się tworzył, a potem zniknął z radaru i nie było teatru przez długi czas. Teraz on powrócił w ubiegłym roku do Strzelina. Jest grupa Stajni Metamorficznej, która znów rekrutuje młodych ludzi i grają i mają przedstawienia, ale jak się popatrzyłem na ten rozmach tamtego teatru, na spektakle rzeczywiście z prawdziwego zdarzenia, starałem się jak najwięcej, żeby tych zdjęć się znalazło, starałem się, żeby jak najwięcej tych aktorów się pojawiło, bo ich było dziesiątki, którzy grali i których oglądał cały Strzelin tak naprawdę, bo to było wielkie wydarzenie, nie trzeba było jechać do Wrocławia, nie trzeba było jechać, wiesz, nie wiadomo gdzie, bo ci ludzie się nie ruszali tak naprawdę w tamtych czasach za bardzo, ale mieli w Strzelinie grupę, która po prostu w Mazepę na przykład wystawiała, czy śluby panieńskie. No i można było to prześledzić. No i fajnie, że to znów te zdjęcia, które gdzieś były rozproszone, u różnych ludzi różne, bo każdy, wiesz, z tych bohaterów naszych, bo co bohaterowie naszych opowieści też, ci, którzy dali te zdjęcia ze swoich albumów, też robili mi tylko część jakichś tam zdjęć. No a teraz się okazuje, że zebraliśmy to do kupy i naprawdę dosyć mocne przedstawicielstwo <laughs> zdjęć Teatru Strzelińskiego to pozostało.
No mocne, nie można było oczywiście więcej, bo trzeba było wygospodarować miejsce na motocykle na przykład strzelińskie.
Tak, samochody, wiesz, kamieniołomy strzelińskie.
<laughs>
Jest tego dużo. Czy chociażby naszych mieszkańców w wózkach, bo mamy tu oprócz samochodów, no też te wózki, które krążyły po Strzelinie, które wyglądają niektóre niesamowicie, wiesz, wykinowe, jeszcze jakiś design taki, że po prostu mówisz, kurczę, blade, chciałbyś takim wózkiem <laughs> sobie pojeździć. No i rzeczywiście jest to nawet kucyki, wiesz, w latach 60., 70., 80. zawsze było na głównej ulicy Strzelina, wiesz, takie kucyki, można było dzieciaki u nich posadzić. Niemal każdy mieszkaniec Strzelina z tamtego okresu ma te zdjęcia. No i te zdjęcia część też przypomnieliśmy.
Miasto historii o 17:00 jutro, czyli w środę, atelier Heinricha Herdena w dawnym Strehlen. To jest wykład czy opowieść Bogusława Szybkowskiego, potem premiera z Jackiem Dziedzińskim. Będziesz opowiadać o tym, jak powstawał ten album.
Tak, Jacek Dziedziński, tak jak powiedziałem, historyk Strzelina, który bardzo nam pomógł i dużo czasu poświęcił, żeby pomóc nam w tym albumie. Ja jestem specjalistą do 45 roku, a Jacek Dziedziński po 45 roku, także musiałem trafić na odpowiednią osobę, ale rzeczywiście zaczynamy, wiesz, chcemy ten łącznik mieć tych fotografii Strzelina z lat 20., 30., kiedy naprawdę mieliśmy bardzo fajnych i znanych fotografów, którzy mieli swoje atelier, kilka takich atelier było w Strzelinie.
No właśnie.
Wychodziły stamtąd nie tylko zdjęcia, wiesz, takie portretowe, ale także pocztówki i zaczynamy od takiego wykładu, który rozpocznie tą historię fotografii i dawnego Strzelina, mieszkańców Strzelina od tego wykładu, a potem przejdziemy do tych obecnych mieszkańców Strzelina, bo pamiętajmy, no, kiedyś Strehlen, potem Strzelin, ale to jest jedno miejsce, tak, które miało swoją historię bardzo, bardzo znaczącą i tragiczną niestety w latach 40., a właściwie pod koniec wojny i po wojnie. No ale musimy znaleźć ten łącznik pomiędzy tym, co było, a tym, co jest teraz.
No, wszystko się zgadza. Nazwałem cię tak kiedyś fenomen ze Strzelina i to trwa.
Rozmawialiśmy wtedy o fenomenie z Warszawy. Przypomnijmy pokrótce, wtedy ukazała się książka, wydawnictwo SQN, ale na początku był serial audio.
Tak, był serial audio, dokładnie. Napisałem go na zlecenie Storytela. 10 odcinków, czyli taki serial, jak mam wideo tam na jakichś tam platformach, które można sobie obejrzeć, to to było tylko i wyłącznie audio, ale ja się zżyłem bardzo mocno z bohaterami, których stworzyłem. Było ryzykowne podejście do sprawy, bo oprócz Antoniego Wróbla, komisarza stołecznej policji, który rozwiązuje w pierwszej części tej trylogii, bo to jest trylogia, zagadkę śmierci młodych kobiet. Do tej jego historii, do tej jego śledztwa zostaje wbrew komisarzowi Wróblowi dokoptowany Jasnowidz z Warszawy, ponieważ śledztwo utknęło w miejscu i tylko prominenci pomyśleli, że jednak naciski są różne, że Jasnowidz musi pomóc Wróblowi. Wróbel nie wierzy w te sprawy związane z jasnowidzeniem, przewidywaniem jakichś rzeczy, więc ten klesz, takie zderzenie dwóch charakterów jest tutaj bardzo mocne. No i ta Warszawa lat 20., 30. przede wszystkim, no i te niepokoje, ale też te nadzieje i te wirujące stoliki gdzieś w atmosferze się pojawiają.
Storytel zamówił u ciebie ten serial audio, czy to był twój pomysł?
To był mój pomysł. Ja go przedstawiłem Marcinowi Zwierzchowskiemu ze Storytela, jeszcze wcześniej Michałowi Cetnarowskiemu i powiedzieli, że to jest świetny pomysł na audio. Chcą i od razu kupili już tak naprawdę sam pomysł, zanim jeszcze zacząłem go im przedstawiać w jakichś konspektach.
A jeszcze nie byłeś laureatem Nagrody Wielkiego Kalibru i tak dalej.
Nie byłem. To wtedy chyba pierwszy Glatz tak naprawdę wyszedł, więc zaczynała się moja przygoda w ogóle z kryminałem retro, ale znaliśmy się z fantastyki.
Mhm.
Michał Cetnarowski ostatnio nominowany był do Zajdla za Gnozę.
Mhm.
Marcin Zwierzchowski też jest bardzo mocno jako krytyk literacki związany z fantastyką, więc znali mnie i nie brali człowieka w ciemno, wiedzieli, że chyba potrafię pisać. Więc pierwszy serial powstał, potem zamówili od razu po sukcesie pierwszego drugi, także trzeci, który jest napisany i ma być nagrywany. Nie wiem, kiedy jest dokładnie premiera, zamykający historię Ossowieckiego i Wróbla. Ossowiecki podczas Powstania Warszawskiego na początku sierpnia został zamordowany przez hitlerowców i tam się kończy ta historia, ta opowieść. No a potem ze względu na sukces chociażby Fenomena, ale też Glatza, SQN postanowił wydać to w papierze. Pierwsza część rzeczywiście pojawiła się w lutym ubiegłego roku. Myślę, że na początku przyszłego roku pojawi się Człowiek z celuloidu, czyli druga część i kontynuacja Fenomena, a potem Człowiek bez przyszłości, zamknięcie trylogii też mam nadzieję.
I to też bardzo ciekawe zestawienie, bo komisarz Antoni Wróbel to oczywiście postać fikcyjna, a Stefan Ossowiecki to jest postać autentyczna. Bardzo ciekawa zresztą postać tego właśnie przedwojennego świata polskiej inteligencji. A jak się wymyśla taką postać jak Antoni Wróbel? To tak przychodzi łatwo na pstryknięcie?
To jest ten sam problem, mam zawsze ten sam problem z odpowiedzią na pytanie, skąd jest pomysł. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia.
Przychodzi po prostu. Mhm.
Nagle przychodzi i tak samo nagle pojawia się Antoni Wróbel ze swoimi wadami. Człowiek zakompleksiony, Pełen wad różnych, ale myślę, że dający się lubić, mający zawsze coś do powiedzenia i
Ja myślę, że dający się wraz z kolejnymi <laughs> częściami, kolejnymi sezonami bardziej lubić.
taką też mam nadzieję, wiesz, bo ja pamiętam o tym, żeby te postaci zawsze się rozwijały w jakiś sposób, bo to nie jest sztuka podać wszystko jak na tacy całego bohatera od początku do końca, bo w drugiej części nie będziemy się interesować tak naprawdę jego losami, jak nie będziemy go dalej poznawać, nie będziemy widzieli też jego przemiany. I pamiętam o tym i w Fenomenie z Warszawy, i też pamiętam o tym w Glatzu, bo uważam, że postaci, po pierwsze, okej, bohaterem jest miasto i tutaj Warszawa w Fenomenie, a w Kłodzko, czyli Glatz dawny w Glatzu. No ale bohaterowie, ci pierwszoplanowi, ci drugoplanowi są równie dla mnie ważni. Oni tak naprawdę stanowią istotę tego, jak książka będzie odbierana przez czytelników.
Oczywiście tak. No dobrze, to teraz zagadka dla Tomasza Duszyńskiego związana z tą drugą częścią.
O.
My czytamy w tym tygodniu i w następnym w Radiu Wrocław i Radiu Wrocław Kultura fragmenty pierwszej części Fenomena z Warszawy. Czyta zresztą fenomenalnie Adam Ferency. A no to jest zagadka związana z tą drugą częścią, czyli z człowiekiem z celuloidu.
Mhm.
Bardzo jestem ciekawy, czy znajdziesz odpowiedź na to pytanie, z którego filmu pochodzi ta piosenka?
O rany.